They call me the ice cream man.
And damn, your ice cream's mad.
I serve it on a cone with two giant balls, and you'll swallow it even if it comes off your nose.
Oh my, oh my, oh my God. Oh my, oh.
Dziękuję, że się zgodziłaś na rozmowę. I chciałabym zacząć od tego, z kim oprócz Trybsona naturalnie utrzymujesz najbardziej intensywny kontakt, jeżeli chodzi o uczestników programu.
No to wiadomo, z moimi atomówkami, z Małą i Eweliną. Cały czas mamy kontakt, jak i w programie, jak i po programie.
A powiedz mi, jaka jest twoja definicja sławy?
Chyba takiej definicji nie mam. Raczej to wszystko się dzieje na spontanie i nie wiem, co się dalej wydarzy, więc nigdy nad tym nie myślałam.
Czy jest coś, czego nie lubisz w sobie po alkoholu?
No strasznie, jest pełno rzeczy. Na przykład tego, że jestem strasznie krzykliwa, hałaśliwa, dużo klnę, no i dużo rzeczy nie pamiętam.
Jak bliscy zareagowali na ten tatuaż, który powstał w programie?
To znaczy, no podobał im się. Oni szanują moje decyzje i, i nic do tego nie mają, więc to jest moje ciało, więc mogę sobie robić z nim, co będę chciała, więc podobało się im.
Jako że nie jest to twój jedyny tatuaż, pewnie często słyszysz, a co zrobisz z tym na starość?
Tak, tak, szczególnie z tym, co mam pod majtkiem, z tym króliczkiem Playboya. To właśnie, co będzie, jak będziesz miała sześćdziesiąt lat, a ty będziesz z króliczkiem. Jestem młoda, no. To był mój tatuaż, był przemyślany. Ja mam już swoje przemyślane tatuaże. To był tylko jedyny, który nie przemyślałam. Tak to reszta była wszystko przemyślane, więc, więc nie będę żałowała. Jestem tego pewna, że nie będę żałowała. Czy mój napis, czy ten tatuaż, no to coś dla mnie znaczyło. Uwielbiam Playboya i zawsze będę uwielbiała.
Jaki masz sposób na hejterów?
Yy, po prostu nie czytam raczej. Raczej nie czytam, bo, bo zawsze uważam, że jest bez sensu przejmować się czymś, co nie jest po prostu prawdą i, i bym oszalała, więc raczej yy, nigdy, do, zawsze miałam w dupie i przed programem, i w programie, i teraz po programie. No raczej teraz bardziej mnie boli to, jak ktoś najeżdża na dziecko, bo już mi się włącza instynkt macierzyński, pozabijałabym wszystkich, ale tak to, to raczej nie czytam.
No właśnie, obserwowałam ostatnio, chyba napisałaś taką dość długą notkę na temat.
Tak, chciałam to napisać raz, porządnie, żeby wszyscy usłyszeli i wszyscy zrozumieli i więcej na ten temat się nie będę wypowiadała. Po prostu lepiej, żeby, żeby przestali. No to oni się ośmieszają, no to, to, to świadczy tylko o ich głupocie.
Mhm. A czym chciałabyś się zająć zawodowo w przyszłości?
Z pewnością chciałabym, jak już dojdę do siebie, do figury mojej po ciąży, to z pewnością chciałam się ostro za sesje zdjęciowe wziąć i coś iść w stronę modelingu, no bo już wcześniej, jak miałam szesnaście lat, coś tam zaczęłam i po prostu właśnie przez te imprezy, później przez program, Po prostu nie skończyłam i, i to wszystko zawaliłam.
W czasie pierwszej edycji programu miałaś okazję wziąć udział w warsztatach burleski. Bardzo ci się podobało, z tego co pamiętam. Myślałaś o tym, żeby kontynuować to w jakiś sposób?
Eee, jej, nie myślałam nad tym. Znaczy, w programie mówiłam o tym, że chyba znalazłam swoje powołanie i że to w ogóle jest fantastyczna rzecz, no bo wcześniej o tym raczej nie słyszałam i nie interesowałam się tym, ale jej, jakbym miała taką okazję i z pewnością gdyby było gdzieś na przykład koło mojej miejscowości lub w mojej miejscowości, gdzieś niedaleko mnie, to z pewnością bym się wybrała i może bym nadal coś z tym zrobiła. Dlaczego nie? Ja jestem otwarta ogólnie i jeżeli coś mi się podoba, no to bardzo chętnie będę z tego korzystała, więc, więc jak najbardziej.
Lubisz onieśmielać mężczyzn?
Oczywiście, że tak. Oczywiście też, że tak. A uwielbiam jeszcze tych, którzy się najbardziej zawstydzają, jak coś do nich powiedzą. To jest takie mega słodkie. Kiedyś to robiłam, teraz mam swojego mężczyznę i tylko jego onieśmielam.
No właśnie, nawiązując do Trybsona, w styczniu w wywiadzie dla Pudelek T V powiedziałaś, że raczej nie uważasz go za materiał na męża. Jak się do tego ustosunkujesz?
Tak, ale ja powiedziałam to tylko dlatego, bo on kiedyś w programie powiedział, że ja się nie nadaję na żonę. I ja później obejrzałam ten odcinek i ja powiedziałam, że mu tak samo dopiekę i tak samo powiedziałam, że on się nie nadaje na męża, ale zupełnie inaczej myślałam. Już wtedy poza tym byliśmy chyba, coś tam kręciliśmy ze sobą, więc, więc już wtedy myślałam inaczej, ale po prostu powiedziałam mu, żeby zrobić mu na złość. I, i tak to wyglądało, ale tak to tam inaczej myślałam i... A teraz to już w ogóle.
Hipotetyczna sytuacja. Dostajecie propozycję własnego reality show, tylko ty i Trybson, ewentualnie wasze dziecko.
Mhm.
Czy jest coś, czego obawiałabyś się pokazać?
Nie, raczej nie chciałabym, żeby e, był źle odebrany. Raczej e, te kłótnie nasze osobiste i w ogóle nie chciałabym, żeby to było pokazane. Raczej wolałabym, żeby była pokazana, wiadomo, szczęśliwa rodzinka, no ale to jest różnie się dzieje w życiu. No, mm, mam nadzieję, że taki program wystartuje niebawem, bo teraz czekamy tak naprawdę za akceptacją, więc no trzymam kciuki, no.
Gdybyś miała wskazać jakąś przygodę z programu, której nie chciałabyś, żeby zobaczyło twoje dziecko w przyszłości, co by to było?
<laughs> No, troszeczkę ich było. No chyba raczej te, które się najbardziej opijałam, upijałam i później ich nie pamiętałam. No, było ich trochę, no bo w końcu codziennie imprezowaliśmy. No, ale tak jakichś wybranych aż nie mam.
A właśnie zostając przy tym imprezowym stylu życia, brakuje ci tego?
Na razie nie, na razie nie. Jak na przykład ktoś mi mówi o alkoholu, że pije czy coś i czy na przykład nie szkoda mi, to na razie o tym kompletnie nie myślę. I jakoś mam ten instynkt, że, że jestem w ciąży, że priorytetem jest moje dziecko, że jest tego nawet, nie wiem, cokolwiek by mi mogło zaszkodzić tam, czy gazowane napoje i inne rzeczy, to nie, nie robię tego, bo cały czas myślę o dziecku i tym, że niedługo urodzę i chciałabym, żeby było zdrowe. Więc, więc nie, na razie mnie nie ciągnie, na razie się cieszę i, i się nie mogę doczekać. Nie mam jakoś, w ogóle zmieniłam jakoś priorytety w swoim życiu i te imprezy jakoś teraz nie są na pierwszym miejscu. Raczej właśnie ważniejsze jest Paweł i, i Dzidziuś.
E, A właśnie zostając jeszcze przy temacie ciąży, czy ty zdecydowałaś się na, nie wiem, jakieś zdrowsze odżywianie, coś takiego?
To znaczy, mm, strasznie przechodzę ogólnie tą ciążę, więc jem tylko na to, co, to na co mam ochotę. Nie jem jakoś za dwóch, jak inni mówią, że muszę to robić. Raczej, raczej na co mam apetyt i, i nie mam na razie jakichś żadnych zachcianek, ani nic. Na razie tak normalnie jem.
E, Miewasz uczucie odarcia z prywatności?
Troszeczkę mam, ale idąc do programu wiedziałam, na co się pisze, dlatego takie są skutki. I poza tym zawsze mnie to kręciło, więc nic nie mam z tym problemu.